Cześć! Jak widzicie, mamy tutaj niezły bałagan, ale zanim o tym, to ja nazywam się Ula,
Wojtek.
I Klaudia.
a cała nasza trójka należy do Duszpasterstwa Akademickiego Winnica.
Co do naszego bałaganu, to jego przyczyną jest to, że zbliża się listopad. Miesiąc, w którym jest jedna z największych uroczystości w Kościele katolickim.
A w związku z tym chcielibyśmy się razem do tego jakoś przygotować.
Myślę, że skoro jest jesień, to potrzebujemy odrobiny ruchu i gimnastyki, co by rozgrzać duszę.
Dlatego chcemy Was zaprosić na gimnastykę ze świętymi. Jak będzie to wyglądać w praktyce?
Gimnastyka ze świętymi będzie składać się z trzech filmików.
O trzech świętych, którzy nas inspirowali, którzy nas zachęcali do życia głębszego.
Dokładnie, ale nie dowiecie się o nich tylko tego, co można przeczytać w Wikipedii. Będzie to znacznie więcej, bo chcemy Wam powiedzieć o tym, jak ze świętymi można wejść w relacje.
Co ważne, te filmiki płyną prosto z naszego serca. Nie chcemy wam prawić kazań, nie chcemy wam dawać na tacy życiorysu naszych ukochanych świętych, tylko po prostu powiedzieć, jak nas inspirują.
Podzielić się tym, co już razem z nimi przeżyliśmy.
Na koniec każdego filmiku dostaniecie krótkie ćwiczenie do wykonania, co by trochę się pogimnastykować z danym świętym.
Dlatego zapraszamy Was do tej krótkiej serii razem z nami.